Na co wpływa przyziemne rozmyślanie? Ewagriusz mówi: cnocie bowiem przeszkadza myśl wywodząca się z namiętności, widzeniu zaś przeszkadza nawet zwykła myśl. Przyziemne rozmyślanie przeszkadza w duchowym oglądzie. Inaczej dla praktykującego ascezę, inaczej dla kontemplatyka, ale tak czy inaczej właśnie zajmowanie się tym, co przyziemne, przyjmowanie tych zewnętrznych obrazów zawsze kończy się na utracie duchowego widzenia i osłabieniu cnoty. Czyli tej praktyki, którą już sobie wypracowaliśmy, tej sprawności, którą już osiągnęliśmy. Jeżeli zaniedbamy to, narazimy się bezmyślnie na to i zaczniemy przyjmować zewnętrzne obrazy i przyziemne, czy jak Ewagriusz mówi, namiętne myślenie, zawsze to pozbawia nas tego, co duchowe. Albo cnoty, albo duchowego widzenia. Takie są skutki, <laughs> jeżeli nie umiemy przypilnować mądrze naszego życia duchowego.